Kacper odliczy. Kacper, ty odliczasz.
Trzy, dwa.
No trzy, cztery. Ciężko mi jest czasami się wbić. Ale k***a, ja muszę z kija z dupy wyjąć.
<laughs>
Ja czasami mam serio.
Muszę, to będzie k***a nasz wstęp. Bo ja muszę kija z dupy wyjąć.
No.
Witamy na podcaście, który jeszcze nie ma nazwy.
Nie ma nic. Nie ma żadnych ram.
Nie ma nic. Ale mamy e, super mikrofony.
Forma totalnie wolna.
E, zrobiliśmy super setup, który zajął nam ile? Pięć godzin?
Pięć godzin.
<laughs> No.
Ale cały plan w ogóle, wiesz, sam fakt, że za- zajął dwa tygodnie, nie? Od, od momentu pomysłu do realizacji.
No, no.
Jeszcze myślę o tym, że na przykład, wiesz, są osoby, które wiedzą, że coś tam się dzieje, albo jakieś grono naszych bliskich znajomych, którzy na przykład nie wiedzą, co się święci, ale nas znają.
No. No. Nikomu nie powiedzieliśmy generalnie, że jest taki pomysł.
I to też jest takie zero. Nic a nic.
Nagle sobie...
Tylko osoby, które brały w tym udział aktywnie i
E... Tak, nawet, nawet moja mama nie wie. Ona pytała, a ja mówię, no jakiś kreatywny projekt mamy.
moja tylko wie, że coś się święci, ale nie wie co, nie?
No, no, moja tak samo. Więc mega, mega tajny projekt, który wychodzi teraz. E...
Totalnie ściśle tajny.
Pozdrawiamy za kulisami Kacpra, który bardzo nam pomógł i byśmy nie przeżyli bez, bez niego.
Tak. Nie, bez niego to jest naprawdę nie ma życia.
<laughs>
Warto zacząć od tego, jak to się w ogóle zaczęło, bo e, tak naprawdę nasza przyjaźń, z racji tego, że jest to przyjaźń na odległość, polega na tym, że wysyłamy sobie głosówki i po prostu te głosówki...
Tak, dokładnie.
E, w ogóle to jest fajna forma nagrywania głosówek.
Tak.
No bo dajesz tej drugiej osobie się wypowiedzieć, nikt nikomu nie przerywa. Ja na przykład mam do, do tego tendencję, więc ciekawe, jak to będzie, jak to wyjdzie w rozmowie tak na żywo. Ale no.
I jeszcze, sorry, przerwę ci.
<laughs>
Jeszcze, jeszcze jeden plus teraz Messenger wprowadził, że można na jakimś tam speedzie odgłos, głosówki odsłuchiwać.
Jeden i pół, dwa.
To jest super według mnie.
No.
Bo jak nagrywasz mi pięciominutową głosówkę i mam okazję sobie zaoszczędzić minutkę czy coś takiego, puszczając cię na jeden przecinek pięć y, y, szybkości, to jest fajne.
No. Tak. Tak. Jak nagrywam głosówkę, to myślę o tym, co ci powiedzieć i dopiero później...
Bardziej się zastanawiasz może nad... No.
Oczywiście, że tak. Nawet mam opcję po prostu zaczęcia nagrywania od początku i wiesz, to wszystko jest przemyślane, nie?
No.
A tu lecimy na żywca. Wiadomo, że możemy coś tam zedytować i wyciąć, ale mimo wszystko to jest dla nas nowa forma. Musimy się tego przyzwyczaić. <laughs> No.
No, forma, rozmawiamy w cztery oczy, a nie przez głosówki.
No, dokładnie.
Nie, ale pomijając głosówki, to też generalnie jakby my jak zaczynamy jakiś temat, to go ciężko jest go skończyć, bo jak się już spotykamy, to też to jest po prostu kolejne pięć godzin, tylko nie przez telefon, tylko właśnie twarzą w twarz i zazwyczaj to są takie tematy, że po prostu ja wychodzę od ciebie z takim mindfuckiem w głowie, <laughs> albo właśnie z czymś takim rozjaśnionym, nie?
<laughs> No.
Bo często dochodzimy do jakichś po prostu e, morałów i tak dalej, więc no.
Tak. Tak. I to działa w dwie strony też. To jest też niesamowite, wiesz, jakby wydaje mi się, że każdy z nas ma dużo do powiedzenia, ale jednocześnie mimo tego, że nasze poglądy też są bardzo wspólne na wiele tematów, to czasami są takie momenty, gdzie po prostu, wiesz, ktoś za, komuś na coś zwraca uwagę i mam takie wtedy, masz rację, nie?
Daje do myślenia.
Na przykład, no, no to jest...
No. Ja generalnie myślę, że my jesteśmy dość różni. My się, my się różnimy, jesteśmy, no wiadomo, różnymi osobami, ale jesteśmy dość różni, ale z-, znajdujemy dużo jakby połączeń właśnie w tym, w jaki sposób myślimy i gdzieś tam właśnie prowokujemy się do myślenia nasze rozmowy.
Mhm. Tak, ale w tym wszystkim... Mhm.
Właśnie może przez to też, że jesteśmy różni, się trochę prowokujemy do myślenia i to jest takie fajne.
Ale wiesz, żeby jeszcze mieć z kimś ten sam poziom zrozumienia, albo też takie wzajemne poczucie, że możemy sobie powiedzieć wszystko, ale też na przykład, że, nikt, że ta druga strona absolutnie nie oceni.
No. Nie ocenię. No, to jest ważne.
To też, też jest ważne i jak czujesz się tak pewnie przy tej drugiej osobie, to po prostu, wiesz, nie ma żadnych barier, nie?
Sprawa z głosówkami wygląda tak, że nie mieliśmy bardzo długo kontaktu przez jakiś czas.
Tak.
Przyjaźnimy się od dziesięciu lat chyba.
Ale była pewna przerwa.
Tak.
Nie wiem, ile to było naprawdę.
Parę lat.
Ten kontakt był, ale taki urywany, taki bardziej, wiesz, odpowiedzieć na relację albo coś.
Dwa. Tak, totalnie nie, nie wiedzieliśmy. No.
U nas to było tak jak na tych TikTokach, że me and my friend randomly after two years of not talking.
No, dokładnie. Bo to był, to była jedna rozmowa telefoniczna, która nas połączyła już na zawsze.
Dokładnie. Jedna rozmowa, która trwała, nie wiem, pięć godzin?
Była... <laughs> Co najmniej, co najmniej.
Prawie?
Ja pamiętam, ja się, ja się czułam rano potem jak po jakiejś grubej imprezie, bo byłam tak zmęczona po prostu gadaniem.
Co najmniej? No. Tak.
Byłam zmęczona tematami, przez które przeszliśmy, bo musieliśmy nadrobić całe dwa lata, no.
Duży update. Nie, no to był... No i od tamtej pory tak naprawdę codziennie są głosówki.
Tak, i od tamtej pory są głosówki.
Jakby się to... Ten sam temat tego, żeby za- zrobić podcast, no pojawił się już dawno, ale było to tak po prostu gdzieś tam między wierszami, coś tam dokładnie jako jakieś śmiechy, aż któregoś dnia.
Ha, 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 hi, hi, hi.
To było dwa tygodnie temu, także niecałe dwa tygodnie temu. Czyli przygotowanie tego wszystkiego i tak dalej do realizacji zajęło nam w sumie nie, nie, niewiele czasu.
Mhm.
Ale no to był też taki punkt chyba po prostu, w którym...
Tak, ja generalnie um, byłam w takim dołku i stwierdziłam, że nawet nie będę gdzieś tam poruszać tego tematu, bo czułam się jak się czułam, ale nie potrafiłam też gdzieś tam zlokalizować tego, czemu się tak czuję.
Mhm.
Nie potrafiłam gdzieś tego nazwać, takiego braku spełnienia. I w pewien poniedziałek, dwa tygodnie temu, ty do mnie napisałeś i okazało się, tak, okazało się, że przechodzimy dokładnie przez to samo, po prostu z ust mi wyciągałeś słowa.
Tak. Tak. Z tym samym problemem. <laughs> Ale to też nie jest żadna nowość, nie? Że przechodzimy przez to, przez to samo wewnątrz po prostu.
No.
To też jest taka rzecz, że jesteśmy jedną osobą po prostu. Wierzymy w to, że jesteśmy jedną, jednym bytem.
Tak.
<laughs> Naprawdę.
<laughs> Tak.
Bo to już się to często pojawiało, naprawdę.
Soulmates, tak? No, ale generalnie przechodziliśmy obydwoje przez taki dołek, brak spełnienia i to myślę było takim pushem, żeby cokolwiek zacząć, bo nagle ty powiedziałeś takie, nagrywamy podcast, a ja wtedy już miałam takie, no dawaj, no, no, więc
Hmm. No dobra, zrobimy to. No i włączyła się mania obustronna i, <laughs> i, i tego samego, tego samego dnia czy następnego już zamówiliśmy pierwsze rzeczy, nie?
tak, <laughs> wyjście z dołka i wiesz, taki high. Nawet chyba parę godzin po jakby tym pomyśle już zamawialiśmy rzeczy.
No. No. Dokładnie. I wiesz, i też pamiętasz naszą rozmowę wtedy?
Um.
To było też tak, że Z tego, co ci mówiłem, yy, powiedziałem coś takiego, że też nie mogę powiedzieć, że jestem nieszczęśliwy na przykład.
Mhm.
Tylko brakuje mi cały czas tego czegoś twórczego, jakiejś takiej płaszczyzny, gdzie też będę mógł się rozwinąć,
Tak. Ja miałam to samo, dokładnie.
wylać z siebie te emocje, wiesz.
Tak, przechodziliśmy przez dokładnie to samo i też właśnie, też dlatego ja nie chciałam nikomu o tym mówić, bo tak jak mówisz, no wszystko jest git. Jakby jeżeli masz nazwać, co jest nie tak, wszystko jest okej.
Mhm. Tym bardziej, że wiesz, oglądamy różne treści i tak dalej, scrollujemy TikToki, milion TikToków, filmików o tym, które mówią, że wiesz, ciesz się z tego, co masz i tak dalej, bądź, bądź wdzięczny. Te lekcje wdzięczności, tego w ogóle, wiesz, że my też świadomie się tego staramy o tym pamiętać, uczymy, uczymy się i tak dalej. I w takim momencie dołka wtedy wchodzi takie, no wiesz, no niektórzy mają gorzej na przykład, tak, albo...
Tak, albo ja się bardzo w ogóle winna czułam, że jest słonecznie, jest lato. I wiesz, zazwyczaj takie depresyjne momenty gdzieś tam przeżywałam właśnie w okresie zimy czy coś takiego, a teraz takie poczucie winy.
Mhm. Mhm. Ja miałem to samo.
Jak możesz, nie wiem, być w dołku, skoro świeci słońce na dworze i nie wiem, iść na spacer, jakby weź się w garść, nie?
Dokładnie. Tak, tak.
E, więc też e, dlatego też nie chciałam też gdzieś tam o tym mówić, no.
Czekaliśmy na ten okres, nie? A po prostu...
Ale widzisz, jak to było potrzebne, bo bez tego byśmy nie, nie popchnęli tego tematu.
Nie, absolutnie.
I też jakby, jak się zastanawiałam w ogóle o mm, takich pobudkach, dlaczego chciałabym w ogóle zrobić ten projekt, jakby nagrać ten podcast.
Mhm.
Bo jakby wiadomo, gdzieś tam e, przychodzą takie myśli, że dobra, a co jeżeli coś nie wyjdzie, bo coś tam, wiesz, to jest nowe i tak dalej.
Mhm.
Ja sobie myślałam, dziewczyno, nawet nic nie nagrałaś, a już od dwóch tygodni nie jesteś w dołku tylko dlatego, że masz ten pomysł, tylko dlatego, że działamy, tylko dlatego, że coś się dzieje, tylko dlatego, że możemy być kreatywni i wymieniamy się pomysłami, pomysłami i mamy taką zajawkę po prostu na to i tego ci właśnie było trzeba.
Mhm. Mhm. Dokładnie. I sam fakt też tego, że my robimy to w dużej mierze dla samych siebie, nie?
Tak, właśnie o tym mówię, że bez tego, kto wie, może nadal byłabym w tym samym dołku i mimo tego, że to jest coś nowego, co robimy, to i tak sam ten projekt, sam pomysł tak mi pomógł, że ja nawet mogłabym teraz tego nie nagrywać.
Mhm.
Ja po prostu samo to przygotowanie było tak motywujące w ogóle do życia, <laughs> że strasznie to było potrzebne.
Mhm. Mhm. Dla mnie w życiu bardzo ważny jest na przykład rozwój.
Mhm.
I uważam też, że przez te wszystkie tematy, przez jakie przeszliśmy, <clears throat> mam też takie poczucie tego rozwoju po prostu. Że poruszamy wiele różnych tematów, e, sami się od siebie uczymy.
Mhm.
Ale to takie właśnie zderzenie tych, tych opinii też jest ważne. I to są właśnie takie momenty i też zawdzięczamy tutaj naszej właśnie otwartości, że no jest, siedzimy przed sobą z otwartymi głowami, tak?
Mhm. No.
Że wiele było takich momentów, kiedy powiedziałem, kurczę, no masz rację, nie?
Tak, to jest ważne w relacji mega. No.
Masz inne zdanie, ale no, ale masz rację.
Jasne, że mam. <laughs> Nie no, żartuję, ale...
Więc to też naznacza to, że yy, te nasze rozmowy, pierwsza kwestia. Świetnie, gdyby one wszystkie były nagrane, mimo tego, że gdzieś tam są w Messengerze i tak dalej, to też było, to też był jeden z powodów, że fajnie, gdyby to było nagrane.
No weź scrolluj teraz, nie? Mhm.
Więc druga sprawa to jest ten rozwój, bo ja też czuję właśnie, że przez te wszystkie rozmowy, no czuję, że wiesz, ktoś ma ten, powiedzmy, podobny poziom świadomości, podobne doświadczenia, ale różne zdania na niektóre tematy. Wiesz, dzięki temu, że się z nimi zderzam, ale właśnie wzajemnie jesteśmy otwarci względem siebie i wiemy, że któryś z nas, z nas e, niekoniecznie ma rację, na przykład, że wiesz.
Wyciągasz wnioski. Mhm. Jesteśmy otwarci po prostu na to i nie mamy czegoś takiego, jest totalnie strefa bez oceniania i ja myślę, że dzięki temu te rozmowy są takie, takie bez tabu totalnie, takie, że sorry, ale nie wstawimy niektórych rzeczy do internetu.
Mhm. No judge. Absolutnie. Zero. Nie, nie. Ja czuję, że będziemy tyle rzeczy wycinać, bo to po prostu się nie nadaje.
<laughs> Tak, tak.
Albo właśnie byśmy poszli...
Bo u nas naprawdę nie ma tabu.
<laughs> Nie, nie, nie chciałem tego mówić.
<laughs> Byśmy poszli siedzieć, no. <laughs> A, wiesz, taka prawda, nie? Nie wiem, czy kiedykolwiek się zastanawiałeś, bo ja się bardzo długo zastanawiałam, czemu jakby nasza przyjaźń tyle jest taka silna i czemu tyle przetrwała. Mogę ci powiedzieć moją teorię.
Okej.
Bo tak jak mówisz z tym, że nikt nikogo nie ocenia, to ja myślę, że jakby oboje w relacji gdzieś tam dążymy do czegoś takiego, żeby nie wymagać dużo od drugiej osoby.
Mhm.
I ja myślę, że ja w tobie to trochę znalazłam, bo gdzieś tam na przykład miewałam takie re- relacje, gdzie gdzieś tam czułam taką presję, że dużo jest ode mnie wymagane.
Mhm.
Jesteśmy dla siebie ważni, ale z drugiej strony oboje mamy tak silny jakby indywi- indywidualizm, mamy tak silny indywidualizm, że wiemy, że potrafimy być sami i nie wymagamy od drugiej osoby, żeby, nie wiem, była dwadzieścia cztery na dobę tutaj, albo wiesz, o co chodzi.
Nie mamy żadnych oczekiwań wobec siebie też. Po prostu.
No, myślę, że dlatego nasza przyjaźń jest silna, bo jest, mamy taką silną sense of self, ty i ja.
Dokładnie. Dokładnie. To jest takie, wiesz, właśnie otwarte mówienie o swoich uczuciach i plus właśnie to wyjście, jakby trwanie w tej relacji bez żadnych zobowią- takich, takiego poczucia zobowiązania właśnie.
No. Zobowiązań, no dosłownie, nie?
Dokładnie.
Bo niby to się mówi, że wiesz, że no jasne, to nie jest związek żaden, ale tak dalej, ale no nie wiem, miewałam takie przyjaźnie, gdzie po prostu czułam się jak w związku.
Mhm.
I to jest jakby, nie mówię, że to jest dobre, czy to jest złe, po prostu każdy ma inny, wiesz, jakiś tam styl przywiązania, można to nazwać?
No. Tak, no i to też są takie, wiesz, przyjaźnie takie mocno intensywne i one często są w ogóle krótkie.
No.
I to też jest ciekawe, bo w sumie jeżeli chodzi o tą jakby intensywność na przykład naszego kontaktu, no to jest ona w sumie całkiem spora.
No.
Do tego stopnia, że mój chłopak po prostu siedzi cicho przy mnie kilka godzin, a ja z tobą nawijam na głosówkach.
No. A on zazdrosny, że tutaj ze mną rozmawiasz?
No, ale jest, wiesz, intensywna i to nawet nie jest kwestia odległości, tylko po prostu, wiesz.
Jest intensywna, ale ja mam z tyłu głowy to, że jakby nie wymagasz ode mnie i nie będzie czegoś takiego, że na przykład jak ja potrzebuję space, to ty, nie wiem, się obrazisz, albo że to będzie twoje life story, że nie wiem, cię zghostowałam, wiesz, o co mi chodzi.
Mhm. A myślisz, że w naszej relacji były jakieś takie testy?
Testy?
Mhm.
Jak, albo sytuacje, w których mogłoby wyjść na to, że druga osoba ma jakieś oczekiwania, albo jakieś takie sytuacje, w których...
Oczekiwania. Nie, nie przypominam sobie żadnych. Mieliśmy parę, generalnie mieliśmy parę sytuacji, w których jakby, nie wiem, ja sobie pomyślę o niektórych sytuacjach, gdzie ja byłam po prostu na ciebie gdzieś tam wkurwiona, tak?
Mhm.
Ale to jest zazwyczaj tak, że tak jak mówię, ja od ciebie też nie wymagam, więc jakby też się trochę od tych uczuć odsuwam, gdzieś tam jak się, nie wiem, wkurzę na ciebie czy coś takiego, no bo wiem, że jakby, nie wiem, nie masz złych intencji, albo że zaraz pogadamy o tym, będzie okej.
Mhm. Jestem ciekawy, co to jest za sytuacja.
No jak to, nie wiesz?
<laughs> No jakaś pierwsza.
Ja, pamiętam tylko o jednej, ale nie mogę tutaj powiedzieć wszystkich szczegółów.
Z, z brzegu. No. No.
Pewnej nocy?
Okej, dobra. Okej, wszystko wiem.
Okej. <laughs> Wtedy byłam bardzo wkurzona, miałam prawo być wkurzona, bo sam przyznałeś mi rację, że to było dziwne z twojej strony.
<laughs> Okej. Tak. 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 Tak.
Ale rozmowie, potem to się przerodziło w bardzo głęboką rozmowę, z której wyszliśmy silniejsi.
Ale też... Tak.
<laughs> Więc
Ale to też już widzę te wszystkie interpretacje tego, <laughs> co to mogło być, ale to jest... Zupełnie się tego nie spodziewacie. <laughs> Absolutnie.
nie, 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 nie taki temat na internet trochę.
Nie, zupełnie nie.
<laughs> Hmm. Ale była taka sytuacja i nie wiem, czy z mojej strony byłeś kiedyś na mnie taki wkurzony.
Nie.
Nie?
Nie, nie mam, nie pamiętam takiej sytuacji.
O jest.
Może właśnie jesteśmy przed jakimś kryzysem, może się musimy po prostu pokłócić.
No, no. Nie, myślę, że kłótnie też są jakieś tam ważne, ale wiesz...
Ale nigdy nie było takiej sytuacji. Nie byliśmy nigdy na takiej krawędzi, że...
Nie, ale właśnie chodzi o to, że mam wrażenie, że nigdy nie doprowadzamy do takiej sytuacji, bo tak jak mówię, nie bierzemy niczego personalnie do siebie.
Hmm.
I to jest, myślę, że bardzo ważne, nie tylko w relacji jakby romantycznej, tylko też z, z swoimi przyjaciółmi.
Mhm.
Nie wiem, nie, nie czułabym się komfortowo czując taką presję, wiesz o co chodzi, że nie wiem, bałabym się, chodziłabym na szpilkach, żeby nic źle nie zrobić, albo no wiesz o co chodzi, nie? Ja też jestem osobą, która bardzo nie chce nikogo skrzywdzić i jestem bardzo empatyczna, więc na przykład jeżeli mam jakieś przeświadczenie, że ktoś się mógł źle poczuć z moimi czynami, mnie to nęka.
Dokładnie. Hmm.
Ja mam koszmary i wszystko, więc po prostu w takich relacjach, no, no nie wiem, ciężko mi być w takich relacjach, gdzie czuję, że druga osoba dużo wymaga.
Hmm.
I ty nie jesteś taką osobą, więc super.
No to się cieszę.
<laughs> Czuję luz.
A myślisz, że ma na to wpływ na przykład to, że jestem w związku? Bo to też jest taki aspekt, że wiesz, mówi się o tym, że jak ktoś wchodzi w związek, to ta druga osoba się oddala, przez co ja, przez co mówię ja, mam na myśli tę osobę, która wchodzi w związek, że zrzuca trochę odpowiedzialność wtedy jakby z tej drugiej osoby, z tego drugiego przyjaciela i ma ten taki punkt skupienia i myśli, że to jakoś gra rolę?
Myślę, myślę, że to zależałoby wtedy od ciebie, bo tak naprawdę no, ja w związku nie jestem, więc ja nadal myślę, że tam nie oczekuję od ciebie.
Asia jest wolna. <laughs> <laughs> Piszcie w komentarzach.
<laughs> Moje D M-y są otwarte. <laughs> Piszcie w komentarzach.
<laughs> Otagujemy twój Instagram. D M-y są otwarte, officially.
<laughs> E, bo gdzieś tam jakby, wiesz, ja nie mam tak naprawdę partnera, więc nie czuję się, żebym była jakaś clingy w stosunku do ciebie, tak?
Mhm.
Gdzie też nie mam tego podparcia z drugiej strony od partnera, więc nie wiem, też myślę, że mam dużo podparcia po prostu w sobie i myślę, że ty właśnie, tak jak wspomniałam, jest, jesteś też na bardzo, na tyle indywidualny, że też byś znalazł to podparcie po prostu w sobie, nie tam gdzieś w swoim partnerze, nie?
No nie. No nie. Mhm. Mhm. No i to też to jest, wiesz, kwestia tego, że tak naprawdę jedyne takie jakieś doświadczenia przyjaźni, jakie mieliśmy, to były jeszcze czasy takie szkolne.
No.
Bo tak naprawdę ta dorosłość, wiesz, no trwa od powiedzmy kilku lat, ale taka faktycznie dorosłość, że um, budujemy swoją rzeczywistość, wiesz, jako takie indywidualne dorosłe jednostki, ale takie też dojrzałe społecznie, dokładnie, to trwa dosyć od niedawna i to jest w sumie taka relacja, wiesz, już teraz, a my mieliśmy tylko doświadczenia takie szkolne, czyli to też zupełnie inaczej wyglądało, a teraz nawet z samego, z samej racji tego, że mamy dosyć intensywny tryb życia, każda z nas, to też trochę, wiesz, daje przestrzeń, nie?
Jesteśmy świadomi po prostu są, jesteśmy.
Pewnie do tego.
No, myślę, że to jest właśnie dobre.
W ogóle ciekawy aspekt, jak myślę sobie o przyjaźniach, to mam zawsze w głowie zdanie mojej mamy. I od takich czasów, powiedzmy gimnazjalnych, gdzieś tam słyszałem, że przyjaciele nie są najważniejsi, że ci na chleb nie dadzą i w ogóle takie, takie myślenie, wiesz. A ja od zawsze jakby parłem do tego, że to są jeszcze bardziej cenne relacje niż te biologiczne czasami. No nie mówię o swoim przypadku, ale no chyba, że miał się porównać, z czy porównać relację moją z jakąś tam jednostką w rodzinie, ale wiesz, to są, to są osoby, które my wybraliśmy, nie?
To prawda, no. No, jednak tak.
I, a no dużo się...
Zwłaszcza, sorry, że ci przerwę, zwłaszcza, że, że jeżeli to są serio osoby z wyboru, bo często ludzie po prostu tworzą przyjaźnie, gdzie popadnie, wiesz co chodzi.
Mhm. Mhm.
E, że ktoś się nadarzy i o, w sumie czuje się samotnie, więc, więc fajnie, że jesteś, wiesz o co chodzi.
Mhm.
A jeżeli serio, serio jest to osoba, z którą gdzieś tam rezonujemy i serio wybraliśmy tą osobę, na przykład tak jak my, to nie jest convenient, że nie wiem, jadę do ciebie dwie godziny pociągiem, ale jednak wybraliśmy, że chcemy się przyjaźnić i to, to jest, myślę, właśnie cenne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja myślę, że zacząłeś bardzo ciekawy temat właśnie przyjaźni, nie tylko przyjaźni, tylko w ogóle relacji międzyludzkich, tak jak właśnie mówię, że gdzieś tam jesteśmy odciągani od tego, że o, wiesz, przyjaciel, a, a potem, nie wiem, gdzieś tam nie będzie ich jak dorośniesz, czy coś takiego.
Mhm. No dokładnie, dokładnie.
A, a tak naprawdę według mnie wierzę w to, że relacje międzyludzkie są najważniejszym aspektem życia. I już kiedyś o tym, bardzo długo o tym rozmawialiśmy, że po prostu nieważne nawet jaka relacja, nieważne na jakim poziomie, czy jest to właśnie przyjaciel, czy kolega, czy nie wiem, nieznajomy jakiś, nie wiem, na ulicy.
Mhm.
Myślę, że takie nawiązywanie jakichkolwiek relacji międzyludzkich jest najważniejszym aspektem życia.
Nie tylko mówię tutaj o takich, nie wiem, gdzieś tam benefitach, które z tego płyną jakby pod swoje korzyści, ale to tak naprawdę no, od ludzi dostajesz jakieś doświadczenia.
Mhm.
Tak naprawdę nie wiesz, co od kogo, gdzie dostaniesz.
Kosę w żebro.
Jakkolwiek to nie brzmi. Nie mówię tutaj nawet, wiesz, o tam swoich benefitach pod siebie, które dostajesz, tylko też o tym, że budujesz doświadczenia.
Mhm.
I też co dajesz drugiej osobie, no bo też masz jakąś wartość do przekazania, tak?
Nie wiesz jak... Mhm. Tak. Ale nie wiesz, jaka relacja gdzie ci to prowadzi po prostu.
Tak, dokładnie, o to mi chodzi.
I to jest też trochę tak, że nawet te osoby, z którymi, wiesz, mm, mamy jakieś negatywne doświadczenia, no to często też później się okazuje, że kurczę, to było potrzebne też po coś, nie?
Tak. Mam wrażenie, że dużo ludzi gdzieś tam się zamyka na te relacje, pomijając tam gdzieś tam swoje koło znajomych i przyjaciół i na przykład są już tak komfortowo z tą grupką znajomych, że totalnie się zamykają na jakiekolwiek relacje. I myślę, że to jest, to jest błędem.
Ale wiesz co, myślę sobie na przykład patrząc na moje życie teraz, nie wiem, gdzie bym miał poznać kogoś, kogo bym do tego grona, wiesz, nie mówię, że zaprosił, ale nawet poznał jakoś lepiej i żeby to grono przyjaciół powiększyć. Tym bardziej, że nie, to nie jest coś, o czymś myśl, o czym myślę w ogóle, nie? Tylko ogólnie.
Jasne. No ja myślę, że to jest generalnie trudne, chociaż może gdzieś to być to moje gdzieś tam jakieś przeświadczenie błędne, ale wydaje mi się, że jest trudno w ogóle poznać ludzi, yy, którzy są, którzy mają ten sam mindset co ty, którzy widzą gdzieś tam podobnie rzeczy.
Mhm.
Bo na przykład w moim przypadku ja jestem bardzo otwarta na nowe osoby i każdemu daję jakby czystą kartę, każdego próbuję poznać sto procent. W ogóle ja jestem mega ciekawa ludzi. Ja na przykład jak zadaję komuś pytania, to nie dlatego, że nie wiem, chcę, żeby rozmowa się ciągnęła, tylko naprawdę mnie to ciekawi, nie?
Chcesz wiedzieć, interesuje cię to. Mhm.
Bo każdy ma coś do powiedzenia, myślę, naprawdę. Randomowa osoba, myślę, że każdy ma coś do powiedzenia. Ale łapię się na tym, że na przykład um, jakby to ująć w słowa, gdzieś tam nie rezonuję z tymi ludźmi. I pomimo tego, że na przykład klei nam się rozmowa, mamy o czym rozmawiać, to nie czuję tego takiego mm, porozumienia.
Mhm.
Więc myślę, że ciężko jest znaleźć w ogóle osoby, tak jak mówię, że nie wiesz, gdzie masz szukać tych osób.
Mhm.
Według mnie ciężko jest znaleźć osoby, które pasują do ciebie.
Pamiętam wtedy, ciebie w sumie było wtedy w Polsce, ale pamiętam moje dwudzieste urodziny. I to był taki ogromny kryzys totalnie. Pamiętam, że zabrałem ze sobą tylko jakiś mały stolik. Kupiłem sam dla siebie kilka balonów, tylko żeby był, wiesz, nastrój, jakieś piccolo.
No Jezu.
I zaprosiłem tam grupkę, właśnie tą taką najbliższą, na płytę lotniska w Przylepie i usiedliśmy sobie przy takim wielkim słomianym misiu. I pamiętam, że po prostu chciałem im powiedzieć, jak bardzo te relacje są dla mnie ważne.
Mhm.
I napisałem cały list i usiadłem z nimi. I jak mówiliśmy o tych przyjaciołach, że to są takie, wiesz, bliskie osoby, ale z wyboru, to pamiętam, że tam właśnie napisałem, że Że jesteście rodziną, ale taką, którą sobie sam wybrałem. I pamiętam, że to czytałem i płakałem i po prostu to jest też taka właśnie, takie core memory, jeżeli chodzi o relacje, to jak w ogóle ja też sobie cenię przyjaźnie i takie, wiesz...
Mm.
I jednak zawsze uciekałem od tego, co mówiła ta mama, że przyjaciele nie są najważniejsi, nie dadzą ci na chleb i w ogóle, wiesz, i zawsze, że rodzina najważniejsza, ale no wiesz, fakt faktem, patrząc na moją relację z moją mamą, ona jest moim przyjacielem.
Ja...
Nawet, nawet bardziej niż, wiesz, niż mamą teraz, nie?
No.
Na tej takiej właśnie, na tym poziomie, gdzie już każdy dorosły, wiesz, że ja jestem dorosły.
No.
I to jest taka przyjaciółka po prostu.
Ja z kolei, szczerze mówiąc, gdzieś tam nauczyłam się dopiero doceniać te relacje takie przyjacielskie. Nie miałam, nie miałam, przyznam się bez bicia, nie miałam takiego parcia na tworzenie gdzieś tam przyjaźni albo w ogóle mm, pozostawania w kontakcie z tymi przyjaciółmi, bo też moja sytuacja wyglądała tak, że mieszkałam za granicą przez tam cztery lata, więc też utrzymywanie takich relacji nie, nie tyle, że było po prostu, nie było gdzieś tam convenient i no, gdzieś tam miałam takie przeświadczenie, że dobra, wiesz, tam chodziliśmy do szkoły, to nie jest takie ważne, poznam kogoś nowego i tak dalej.
Mm. Mhm. Mm. Nie, ale rozjeżdża się to bardzo. Mhm. Bo też jestem ciekaw, jakby wyglądała nasza relacja, gdybyś na przykład nie wyjechała.
No.
Bo też było, wiesz, też byliśmy w sumie, mieszkaliśmy blisko siebie, też ten kontakt był częsty i tak dalej, ale i to jest coś normalnego, bo to widzę w wielu relacjach, że jak nawet wyjeżdżam, wiesz, z rodzinnego miasta, gdzieś trochę dalej, to te drogi automatycznie się po prostu rozjeżdżają i...
Mhm.
Ale taka jest kolej rzeczy, też nie ma mieć sobie, wiesz, nic za złe, nie?
Nie, nie, ale anyway, po prostu nauczyłam się bardzo doceniać te relacje, e, dlatego, że mówię, byłam daleko, też ja miałam taką sytuację, że byłam gdzieś tam w takim związku, gdzie byliśmy po prostu bardzo codependent.
Mhm.
Dobrze to powiedziałam?
Codependent?
Codependent?
Mhm.
Żeby, <laughs> że byliśmy bardzo konde- Kurwa, jak to się mówi po polsku?
<laughs> Codependent? Nie wiem, czy, nie wiem.
Jak to powiedzieć po polsku? Że byliśmy... E, moja sytuacja też...
Eee, współza- takim mocno, mocno zależnie od siebie.
Tak, moja sytuacja wyglądała też tak, że byłam wtedy też w związku, gdzie byliśmy bardzo zależni od siebie. Też nam tak bardzo nie zależało, żeby gdzieś tam wychodzić, wiesz, znajdować nowych przyjaciół i tak dalej.
Mhm.
I dopiero gdzieś tam po rozstaniu, jak zostałam sama w obcym kraju, po prostu tak, taka byłam samotna, że zaczęłam doceniać te relacje po prostu przyjacielskie, międzyludzkie.
Mm.
To była duża lekcja dla mnie.
No i też zobacz, ile fajnych ludzi później poznałaś też, nie?
Tak, dokładnie, bo z- tak, zrobiłam się bardziej otwarta.
Jak to się wszystko otworzyło, że ta blokada też zeszła, nie? Od momentu wejścia w dorosłość, weszłaś w dorosłość z kimś i teraz to jest taki, wiesz, moment, że uczysz się bycia dorosłą sama.
Tak, dokładnie. Ale myślę, że jestem na takim etapie mojego życia, gdzie jestem bardzo zgodna sama ze sobą.
Mm.
Nauczyłam się być sama, jest mi komfortowo, żeby być po prostu samej.
Mm. Mm.
Bo tak nie było, mówię, byłam mega samotna, bardzo gdzieś tam dużo życiowych <laughs> lekcji doznałam, bardzo nieprzyjemnych uczuć. E, Ale za które też jestem wdzięczna, no bo mówię, nauczyły mnie, że czuję się okej sama ze sobą, nie tworzę relacji ze samotności. Myślę, że du- dużo osób ma z tym problem, że na przykład, nie wiem, zrywają z jedną osobą i nie.
Mhm. Że nie potrafią być sami po prostu. Tym bardziej, że mówię, jeżeli to były, wiesz, lata szkolne i to wtedy się zaczęło, no to nie byłeś nigdy, wiesz...
Ja nie wiedziałam, kim jestem po zerwaniu.
Dokładnie.
Ja miałam takie, przecież to było moje całe życie.
No.
Ja nic, ja nic innego nie wiedziałam.
Tak, dokładnie.
I gdzieś tam patrzę, na, wiesz, przypominam sobie taką przerażoną mnie, te, nie wiem, rok, dwa temu.
Mm.
No i po prostu to jest ten rok, w którym tak naprawdę najbardziej dorosłam, najwięcej rzeczy zrozumiałam, najwięcej rzeczy się nauczyłam i dążę do tego, że właśnie ludzie często wchodzą w relacje z samotności, nie potrafią być sami.
Mm.
I dla mnie, dla mnie generalnie najważniejsze w życiu jest to, żeby umieć być samemu. Bo jasne, okej, przyjaźnie, związki. Wierzę w to, <laughs> że at the end of the day masz tylko siebie, jakkolwiek to nie zabrzmi. Nie mówię tutaj, że wiesz, wiesz, powiedziałam, że przyjaźnie i relacje są mega ważne, a teraz mówię, że masz tylko siebie, ale to jest gdzieś tam prawda, bo e, jasne, możesz liczyć na wsparcie przyjaciół, tylko że jeżeli ty sam siebie nie umiesz wesprzeć, to ci nic nie da.
Mhm. Dokładnie. I to jest ciekawe, co mówisz, bo też zawsze sobie to samo e, powtarzałem. Odkąd pewnego wieczoru doszedłem do wniosku, że wiesz, każdy człowiek, niezależnie od tego, kim jest, dosłownie wieczorem kładzie się do łóżka i po prostu to jest wszystko, co on ma.
I może stać się wszystko tak naprawdę. I możesz stracić w mgnieniu oka kogokolwiek, a zawsze masz samego siebie.
Dokładnie. Dokładnie.
Zawsze, na całe życie, na całe życie siebie masz. I ta relacja właśnie z samym sobą jest najważniej, naj, najważniejsza.
Na pierwszym miejscu do pielęgnowania.
Tak. I dużo osób to pomija, dużo osób właśnie e, gdzieś tam pokłada swoje, nie wiem, poczucie własnej wartości albo w ogóle właśnie takie identity na drugiej osobie albo osobach.
Mhm. Mhm.
I myślę, że to jest, to jest błąd i uważam, że prędzej czy później gdzieś tam życie doprowadzi do tego, do tych samych wniosków te osoby.
Mhm.
I tak jak, nie negując tego, co mówiliśmy, bo relacje międzyludzkie są zajebiście ważne i bardzo dużo benefitów, niebenefitów gdzieś tam z tego wyciągamy.
Mhm.
Są mega ważne, ale jednak to, jaką relację masz sam ze sobą. Też ciągnąc temat, uważam, że relacje, którą masz sam ze sobą, są lustrem do relacji, jakie tworzysz.
To jest najbardziej...
Dlatego relacja ze samym sobą jest bardzo ważna.
Przyjmujesz to, czym emanujesz.
Tak, dokładnie. Sami wyciągnięcie wnioski, elo. No dobra. Kończymy, idziemy pić szampana. Idziemy celebrować nasz pierwszy odcinek, bo jest już dwudziesta trzecia, Kacper na nas krzyczy.
No wydaje mi się, że to jest ten czas.
Tak.
Ale na całe szczęście będzie tego dużo, dużo, dużo więcej.
Więc zapraszamy do, jak to się mówi, subskrypcji?
Nie wiem. Nie wiem.
Followujcie nas. <laughs>
Chyba czas po prostu zwinąć sprzęt.
Powiedzieć pas na dziś i wyjść na miasto, bo jest już dobra godzina do tego. Słuchać mnie.
A S M R.
A S M R, no. Po prostu, wiesz, już jest cisza nocna.
Idziemy.
Tak naprawdę.
Idziemy, bo zaraz zaśniemy.
No.
Nara.
I yy, chyba łatwiej zacząć, gorzej skończyć, co?
Ja wiem.
Dobra, Kacper, klikaj stop. <laughs>
Klikaj stop.